Cześć, ja nazywam się Jacek.
A ja Monika.
Witamy Was w Ekstra Projekt TV. Przedstawiamy dziś najnowszy projekt naszej pracowni EP125. Jest to dom o powierzchni użytkowej 120 metrów. Znajdziemy tutaj trzy sypialnie, dach wielospadowy o kącie nachylenia 25 stopni, garaż oraz nowoczesną formę ogrzewania. Ale więcej o tym to już opowie nam Monika.
Zacznę od strefy wejściowej. Dobrze zaplanowana strefa wejściowa w domu ma bardzo duże znaczenie. Wchodząc do wiatrołapu, po prawej stronie mamy pomieszczenie techniczne. Parkując w garażu, możemy przez to pomieszczenie techniczne przejść do wiatrołapu, no i później do strefy dziennej w domu. W strefie dziennej mamy obszerną szafę oraz półeczkę na ścianie, która odgradza nam salon od wejścia.
Aha, czyli jak wchodzę do domu, to nie widzę bezpośrednio, co robią domownicy na przykład w salonie, czy ktoś odpoczywa i tak dalej. Nie przeszkadzam tym osobom, a mam podręczną półeczkę, na której mogę sobie zostawić klucze, portfel, jakieś drobne rzeczy i tak de facto później decyzję, czy idę do kuchni, do salonu, czy na pokoje.
Tak, dokładnie. Dom posiada kuchnię o bardzo funkcjonalnym kształcie, w kształcie litery U oraz piękne, narożne okno, które jest aktualnie bardzo modne. Kuchnia łączy się z jadalnią, a ta łączy się z salonem.
Okej, i to wszystko, z tego co ja widzę, przez te olbrzymie okna przesuwne?
Tak.
Przez okna przesuwne łączy się z tarasem na zewnątrz, który sam w sobie jest bardzo duży i tworzy nam to olbrzymią całość połączenia domu z ogrodem.
Ciekawe w tym projekcie jest to, że część sypialniana, czyli te trzy pokoje, mają swój prywatny zadaszony taras.
Okej, czyli tak naprawdę te okna są oknami balkonowymi, przez które możemy wychodzić.
Dokładnie tak.
Fantastyczna sprawa, czyli pomimo tego, że mamy olbrzymi taras familijny na biesiady, na imprezy, to tak naprawdę jeśli potrzebujemy chwili relaksu, to po prostu korzystamy sobie z mniejszego, zadaszonego tarasu.
Jasne.
Okej, przejdźmy może dalej. Dom jest usytuowany względem strony południowej, głównym tarasem. Zastosowałaś na wielospadowym dachu wiele paneli fotowoltaicznych. Jakie tutaj jest źródło ogrzewania?
W tym konkretnym projekcie zastosowałam tutaj system ogrzewania na podczerwień.
Okej, to dość nowatorskie źródło ogrzewania, coraz popularniejsze w naszym kraju. Opowiedz nam troszkę więcej o tym.
System ogrzewania na podczerwień to dość nietypowa metoda ogrzewania elektrycznego. Panele są zasilane prądem elektrycznym, a ten jest przekształcany na światło podczerwone, które ogrzewa pomieszczenia. W ofertach sprzedaży znajdziemy zarówno ścienne grzejniki na podczerwień, jak i promienniki przeznaczone na ogrzewanie podłogowe. Warto przy okazji zauważyć, że ogrzewanie na podczerwień zwiększa odczuwanie ciepła. Temperatura, którą czujemy, może być o kilka stopni wyższa od temperatury rzeczywistej. W ten sposób zmniejszamy rachunki za ogrzewanie, a jednocześnie zwiększamy komfort użytkowania wnętrza. Z racji, że system ogrzewania podczerwienią jest zasilany elektrycznie, rodzi to obawę o wysokie rachunki za prąd, co ma miejsce w przypadku tradycyjnych grzejników elektrycznych, ale system oparty na podczerwieni sprawia, że zapewnienie komfortu cieplnego jest tanie i ekologiczne.
Koszty kompletnego systemu dla domu 120 m2 rozpoczynają się już od 12 tysięcy złotych netto. Dlatego na dachu naszego domu rozmieściliśmy 20 paneli fotowoltaicznych, które zapewniają zapotrzebowanie na energię elektryczną oraz podgrzewanie wody użytkowej w miesiącach letnich.
Tak więc, moi drodzy, jeśli chcecie zaprojektować swój wymarzony dom, piszcie do nas na Messengerze lub Instagramie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!